W ćwiczeniu trzecim mamy uprościć ułamek, w takim razie w podpunkcie A pięć permutacja przez cztery permutacje zapisujemy jako pięć razy cztery permutacja przez cztery permutacja. W takim razie czwórki nam się poskracają, zostaje pięć. W podpunkcie B siedem permutacja przez pięć permutacja to jest równe siedem razy sześć razy pięć permutacja przez pięć permutacje. Piątki nam się skracają, zostaje nam siedem razy sześć, czyli czterdzieści dwa. W podpunkcie C osiem permutacja przez dziesięć permutacja to jest równe osiem permutacja przez dziesięć razy dziewięć razy osiem permutacja. Ósemki się skracają, zostaje nam jeden przez dziewięć razy dziewięć i mamy jedną dziewięćdziesiątą. W podpunkcie D sto dwa permutacja przez sto i to jest równe sto dwa razy sto jeden i razy sto permutacja. Dzielimy to wszystko przez sto permutacja. Stówki nam się skracają, zostaje nam sto dwa razy sto jeden, czyli mamy dziesięć tysięcy trzysta dwa. W podpunkcie E n plus jeden permutacja przez n permutacja i to będzie równe. Jak to możemy inaczej zapisać? Jako n plus jeden razy n permutacja przez n permutacja, n-ki nam się poskracają i zostaje sam nawias n plus jeden. W podpunkcie F n minus jeden permutacja przez n permutacja i to jest równe n minus jeden permutacja przez n razy n minus jeden permutacja. Nawiasy się skracają, jeden przez n. W podpunkcie G n dodać dwa permutacja przez n permutację i to jest równe n plus dwa, n plus jeden, n permutacja przez n permutacja, n-ki nam się znowu skracają, to będzie równe n dodać dwa, n dodać jeden i tu mamy tak naprawdę wzór, który musimy wymnożyć liczby przez siebie. N razy n daje nam n kwadrat, n razy jeden to jest dodać n, dwa razy n mamy dwa n, dwa razy jeden to jest dwa I w ten sposób otrzymujemy n do potęgi drugiej, dodać n plus dwa n to jest trzy n i dodać dwa. W podpunkcie h n minus dwa permutacje przez n permutacje i to będzie równe n minus dwa permutacje przez n, n minus jeden, n minus dwa permutacje. Nawiasy się nam skracają, zostaje jeden przez n, n minus jeden. Możemy wymnożyć n przez nasz nawias. Będzie to n do kwadratu minus n.